Drony wyposażone w gimbal trzyosiowy, kamerę szerokokątną, kamerę z teleobiektywem i kamerę termowizyjną oraz nowoczesne aluminiowe łodzie motorowe trafiły do służby Państwowej Straży Rybackiej w Olsztynie.
Trzy łodzie, lekkie aluminiowe, jeden z silnikiem sześćdziesięciokonnym, dwie z czterdziestokonnym silnikiem, pewnie na mniejszych obszarach, na mniejszych akwenach do wykorzystania. Zestawy dronowe to jest, to jest nowa rzecz w tej strukturze. Musimy jeszcze udoskonalić pilotów tych obiektów latających, nauczyć ich korzystania bezpiecznie, tak więc to też jest nowe zadanie dla nas. Tak więc liczę na to, że ta formacja będzie rosła w siłę, będzie przede wszystkim prowadziła nadzór i profilaktykę na wodzie i będzie dbać o to, żeby kłusownictwo stało się w naszym województwie mitem, a jesteśmy województwem, które słynie generalnie z wędkarstwa i z rybactwa, w związku z tym zależy nam na tym, żeby, żeby również pod tym kątem było bezpiecznie.
Wojewoda warmińsko-mazurski Radosław Król piątego grudnia nad jeziorem Skanda w Olsztynie oficjalnie przekazał sprzęt do skuteczniejszej ochrony wód śródlądowych naszego regionu, w tym do walki z kłusownictwem rybackim.
Dzisiaj kłusownicy, dzisiaj ci, którzy nadużywają przepisów prawa, którzy stosują, że tak powiem, nielegalny połów albo nadmierny połów ryb, to też korzystają z tego mało dostępnych miejsc, też muszą przenosić ręcznie jakieś tam jakieś kajaczki, nie kajaczki, inne rzeczy, więc my też musimy nadążać z postępem czasu i mieć w dyspozycji bardzo dobry, nowoczesny sprzęt, który nie dość, że szybko, cicho się porusza, ale również daje nam możliwość przede wszystkim bezpiecznego reagowania na wodzie.
Zatem we właściwe ręce trafił sfinansowany z funduszy unijnych i budżetu państwa sprzęt o wartości pięciuset tysięcy złotych. Każdy dodatek jest ważny, kiedy trzeba zaopatrzyć dziesięć posterunków dbających o nasze bezpieczeństwo na stu dwudziestu tysiącach hektarów wód.
Są te posterunki rejonowe w Olecku, w Giżycku, w Ełku, w Rucianym Nidzie, w Mrągowie, w Olsztynie, w Pasymiu, w Nowym Mieście Lubawskim, w Ostródzie i w Elblągu.
Te drony trafią na posterunki do Nowego Miasta Lubawskiego, Ostródy, Olsztyna, Mrągowa, Giżycka i Rucianego Nidy, zaś łodzie do Olsztyna, Rucianego Nidy i Ełku. Mają one za zadanie zmniejszyć działania kłusowników, którzy na naszych wodach mają się jeszcze dobrze, o czym świadczą wyniki przeprowadzanych przez Straż Kontroli.
W skali roku, jeśli chodzi o kłusownictwo, są to średnio od stu do stu pięćdziesięciu spraw karnych w skali roku mamy. Jeśli chodzi o nakładane grzywny, to mamy w granicach dwa i pół tysiąca do trzech tysięcy rocznie grzywien, znaczy w postaci mandatów, no i około dwóch tysięcy tak zwanych pouczeń.
Dalsze kontrole i kary muszą być nieuchronne i konsekwentnie egzekwowane. Nie dla samych przepisów oczywiście, tylko dla środowiska, o które zwyczajnie wszyscy musimy dbać.
Kłusownicy, jeżeli są i, i nielegalnie poławiają ryby, bardzo często wyławiają najcenniejsze egzemplarze, tak? Wyławiają e, tarlaki, czyli te ryby, które się rozmnażają. Bardzo często nasilenie kłusownictwa jest właśnie w okresie tarłowym.
Z drugiej strony wyławiają też ryby bardzo cenne dla całych ekosystemów, czyli głównie ryby drapieżne, szczupaka, sandacza, dużego okonia. To są ryby, które w sposób naturalny regulują pogłowie mniejszych ryb, głównie ryb karpiowatych, i jednocześnie jak gdyby zapobiegają czy spowalniają proces eutrofizacji jezior. Więc w momencie, kiedy ta presja kłusownicza jest bardzo silna i wyławiają bardzo dużo ryb drapieżnych i tych najcenniejszych, czyli tarlaków, to w zasadzie taki ekosystem jest już pod wieloma względami ułomny i nawet starania użytkowników rybackich poprzez stosunkowo wysokie zarybienia, głównie rybami drapieżnymi, ale nie tylko, jak gdyby czasami nie zrekompensuje tych strat, które są ponoszone w wyniku kłusownictwa. Mało tego, często jeżeli kłusownicy łowią w okresie tarłowym, bardzo często jest jeszcze okres ochronny, czyli to nie jest tylko nielegalny połów, ale połów ryb także, które podlegają ochronie. Mam tutaj do, do czynienia jak gdyby z przerwaniem tarła albo z niedopuszczeniem tych ryb, żeby się wytarły, co również jak gdyby powoduje dodatkowe straty w ichtiofaunie jak gdyby na przyszłość.
Dla tych, którzy nie respektują ani środowiska, ani prawa, kara różnorodna czeka.
Kara do dwóch lat pozbawienia wolności, ale to się nie zdarza często. Naj, najczęstszą i taką dotkliwą karą no są to kary finansowe, ale uważam, że chyba kłusownicy dotkliwie odczuwają przepadek tych swoich narzędzi kłusowniczych, czyli są to kajaki, są to pontony, są to, pani redaktor, oczywiście sprzęt, sprzęt kłusowniczy, sieci. Także no, takie są sankcje. Nie? No, a, a, a mandaty, no to różnie. Zdarzają się mandaty po pięćset złotych, po osiemset złotych, prawda? Ale tak generalnie to sto dwieście.
Sprzęt zakupiono w ramach programu doposażania Państwowej Straży Rybackiej w Olsztynie w celu zwiększenia efektywności kontroli przestrzegania przepisów ustawy o rybactwie śródlądowym. Program został zrealizowany z funduszy europejskich dla rybactwa na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. W najbliższym czasie, poza wsparciem Straży Rybackiej, wojewoda ma w planach wsparcie Straży Łowieckiej.